Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Jesteśmy obok legendarnego obiektu, a dzieją się tu legendarne rzeczy teraz.
Dotyczące swoją drogą też legendy, także mówię, że to wszystko sprowadza się do tego słowa legenda, bo ta legenda, której pomnik dzisiaj będziemy odsłaniać, pisała karty tego legendarnego miejsca i wszystko to się pięknie składa, mnóstwo zaproszonych wyśmienitych gości i ze świata polityki, i ze świata sportu, także nie ukrywam, że jak dostałem telefon, czy mógłbym poprowadzić to spotkanie dzisiaj, czyli odsłonięcie pomniku pana Gerarda Cieślika na tle Stadionu Śląskiego, no to ciarki przeszły po plecach.
Panie Eugeniuszu, no wielki moment, prawda? Dla historii naszego klubu, dla tego historii tego obiektu. Możemy być dumni.
No, my możemy być dumni, ponieważ to był rdzenny Hajduszanin i Chorzowianin i taki pomnik mu się należał. Dla mnie Gerard Cieślik, ale mogę powiedzieć, to był taki idol. Od najmłodszych lat byłem jego wychowankiem, od trampkarzy żeśmy szli aż do pierwszej ligi i grałem z nim 3 lata. I tworzyliśmy bardzo ładną parę, zdobywając dużo bramek. Ten pomnik, który tu powstanie, to jest taki symbol jakiegoś takiego. Wtedy jak to spotkanie się odbyło i ta Polska wygrała, to ludzie odczuli taki oddech, że możemy pokonać tam najsilniejszego przeciwnika i się okazało, że dwie bramki zdobył nasz chorzowianin Gerard Cieślik, idol Śląska, Chorzowa i całej Polski. Bo gdziekolwiek ten Gerard się pojawił, to wszędzie były oklaski. Wszędzie, czy to był Łódź, Kraków, Warszawa, to Gerard Cieślik był zawsze wzorem, takim idolem.
Panie Janku, no tutaj pan się nie wyprze ojca, nie?
No to dobrze, bardzo się cieszę.
<laughs> Ale pan chyba ogromnie dumny, co? Z tego, co się zaraz wydarzy.
Bardzo, bardzo, także no myślę, że jak dzisiaj oglądałem, 63 lata temu skończył karierę sportową i zobacz pan, co się dzieje, tyle ludzi pamięta i chcą tu być, chcą, także ja jestem najbardziej z tego dumny, że tak się dzieje.
Grzesiu, na takim wydarzeniu no nie mogło zabraknąć historyków Ruchu Chorzów. Powiedz mi, czy ty jako kibic Ruchu jesteś dumny z tego i historyk z tego wydarzenia?
Jestem bardzo dumny. Jestem wręcz wzruszony tym, że tu jestem i że będę mógł coś powiedzieć o wielkiej legendzie klubu. Nie wiem, jak sobie poradzę z odczytaniem swojego oświadczenia, które mam ze sobą. Więc no, jestem naprawdę dumny.
Tutaj bezpośrednio dla włodarzy Stadionu Śląskiego też wyjątkowa chwila, co?
Bardzo wyjątkowa chwila. Tutaj szczególnie pan prezes może powiedzieć, jako osoba, która wie, jak historia jest ważna i jak bardzo trzeba ją kultywować i jak to pokazuje nasz obiekt jako miejsce wielkich wydarzeń i jak wielu ważnych sportowców tu się pojawiało.
No i też wyróżnienie tej jednej szczególnej, tak? Która tymi słynnymi bramkami się zapisała w historii na zawsze.
No, ta postać jest wyjątkowa dla polskiego sportu, śląskiego sportu, ale tu dla lokalnej społeczności, dla klubu sportowego Ruchu Chorzów. Także ogromnie się cieszymy, że tego typu człowiek, wybitny człowiek, wspaniały człowiek będzie witał naszych gości przybywających na Stadion Śląski.
Poza delegacji piłkarzy no nie mogło zabraknąć na takim wydarzeniu.
No oczywiście, jak się tylko dowiedzieliśmy, że będzie miała miejsce taka uroczystość, to od razu się chętnie zgłosiliśmy, bo wiadomo, że to jest też dla nas fajna uroczystość, ważna chwila i myślę, że fajna, bardzo fajna inicjatywa i na pewno cieszymy się, że możemy tutaj być w mocnym gronie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym no nieprzypadkowym dla tego wydarzenia miejscu.
Bramki Gerarda Cieślika to istna legenda polskiej piłki nożnej. Z drugiej strony wspaniały syn śląskiej ziemi. Syn, który zrobił niesamowitą karierę na Śląsku. Wiadomo, Ruch Chorzów to był oczywiście jego alma mater, ale z drugiej strony fenomenalny reprezentant reprezentacji Polski. W tym trudnym czasie grywał, strzelał bramki, cieszył ludzi. 100 tysięcy na Stadionie Śląskim. Myślę, że każdy z nas chciałby to zobaczyć kiedyś.
Kilka miesięcy temu w jednym z dzienników sportowych natknąłem się na zdjęcie drużyny Ruchu. Na przedzie szedł Cieślik z łopatą, z tyłu koledzy szli z taczkami. Podpis pod zdjęcie brzmiał, że w czynie społecznym pracowali przy budowie Stadionu Śląskiego. Społeczeństwo województwa przepracowało wówczas ponad 600 tysięcy godzin, a jedną z tych osób był Cieślik. Powiedzenie, że Gerard Cieślik budował historię Stadionu Śląskiego, nabiera zupełnie nowego znaczenia czy nawet wymiaru.
Cieślik, co jest ważne, biorąc pod uwagę, ile bramek
No, bardzo duży kontakt miałem z panem Gerardem, naszym Strzelał, była to filigranowa postać, ale o wielkim sportowym serduchu.
Zawodnikiem, trenerem. Zawsze w szkole byłem oddelegowany zawsze do wożenia na wszystkie imprezy naszego patrona, także fajna sprawa, też jeszcze jako zawodnik, on jak też już wtedy działacz jeździł z nami na obozy i był bardzo częsty kontakt, także po jego śmierci też opiekowaliśmy się jego żoną też, także myślę, że też to miało jakiś wpływ na takie połączenie tych naszych dróg.
Są zachowane reguły dotyczące stroju reprezentacyjnego okresu. Uwaga, i na obuwiu, i na buty, i na koszulkę. Ja myślę, że istotna informacja kierowana w stronę przedstawicieli na stadionie została usytuowana mozaika stworzona ze zdjęć pana Gerarda, która tworzy postać właśnie pana Gerarda, także serdecznie również zapraszamy nie tylko
Super, że taki pomnik tu powstał, no bo komu jak nie jemu, tak? Gość, który zawsze w jednym klubie grał, co się rzadko zdarza teraz i takie osoby trzeba uhonorowywać i te najlepsze ich wartości pielęgnować i szczepiać właśnie w najmłodszych i to codziennie też robimy.
Panie prezesie, to duma to chyba to słowo, które się nasuwa, nie?
warto odwiedzać Koteł Czarownic, bo coraz więcej fantastycznych imprez, nie tylko sportowych, ale też związanych ze świata kultury odbywa się na tym obiekcie, na mediach społecznościowych Stadionu Śląskiego, na stronie internetowej.
Tak, jestem normalnie dumny, że jeden z najwybitniejszych piłkarzy Śląska stoi przed stadionem, tak zwanym kotłem czarownic, że będzie pilnował i wszystkich sukcesów reprezentacja Polski odniosła podczas meczy do Mistrzostw Świata czy Mistrzostw Europy.
Warto śledzić wszelkie bieżące wydarzenia, a jest ich bardzo dużo.